Witam moich drogich widzów. Z tej strony BaldorPL. A to jest pierwszy odcinek z zapowiadanej serii The Sims 3. Tak. Założymy dzisiaj... <clears throat> Tak, trochę dziwne przywitanie, ale wybaczcie. Założymy dzisiaj tylko Sima, taki pierwszy odcinek samego Sima, a już drugi odcinek będzie już bardziej tak, no wiecie, będzie już bardziej tak z graniem. Dzisiaj jeszcze sobie tego Sima zrobimy i domu jakiś założymy i wtedy kończymy odcinek. Aha, i w ogóle załóżmy sobie, lol, oplułem sobie klawiaturę, lol, Baldor. Aha, i w ogóle, wybaczcie, jak się wyłączy, jak nic nie będziecie widzieć w pewnym momencie. <clears throat> Ja po prostu nie wiem, coś mi się z Frapsem dzieje, albo miałem za mało dysku, bo teraz usunąłem parę filmów już. On po prostu nagrywał, nagrywał i takie cięcie się zrobiło, mój głos dalej nagrywał, ale obrazu już nie było widać. I nagrywam to już drugi raz. Tak, nazwisko sobie za pierwszym razem wymyśliłem Koszek, Baldor Koszek. To nie jest moje prawdziwe nazwisko, jakby coś. Tak, weźmy sobie tutaj. Ja już ogólnie nagrywam to już drugi raz, więc no wiecie. Mam nadzieję, że muzyka się nie włączy, bo <clears throat> za pierwszym razem miałem problemy z muzyką. Tak. Aha, i bardzo dobry komentarz dostałem od mojego widza, nie widza, nie wiem, no po prostu napisał mi taki komentarz fajny. Łap pod tym nowym, najnowszym odcinkiem, czyli to jest Craft Pack. Czekajcie, jeszcze zakręcę grzejnik, żeby go nie było słychać, bo on raz tak sobie lubi zapiszczyć. Okej, zróbmy sobie brudkę. Napisał takie coś. Łapka w dół, bo jesteś rudy. Ja mu odpisałem oczywiście bardzo długą wiadomość. Napisałem mu mniej więcej, że dzięki za <clears throat> jesteś prawdziwym hejterem, coś tam, coś tam, że już nigdy nie będziesz nic pisał na moim kanale i w ogóle, i go zablokowałem, więc już nigdy taki komentarz się nie pojawi. I pamiętajcie, jeżeli ktoś, obojętnie kto, mój widz, nie widz, hejter, hejterka, taki komentarz napisze, coś do mnie, że coś mnie obrazi, to od razu robię tak, że już nigdy nic nie napiszecie na moim kanale albo do mnie na wiadomość prywatną, więc takie są tego konsekwencje. Tak, trochę tutaj się musiałem wygadać. Jest już was 15. Tak, mam już 15 widzów.
Ten odcinek będzie miał około 12 minut, tak myślę. <coughs> Sorry, jestem chory trochę. Nie wiem, czy w poniedziałek pójdę do szkoły. Jest już nas was 15. No, jak jeszcze nie było odcinka tego nowego, było was tylko 10. A od razu zrobiło się was 15. Ja nie wiem, co się stało, ale po prostu jak patrzyłam sobie na ten, ile doszło was pod tamtym filmikiem, to doszło was aż 15, więc takie było miałem. Ale cieszę się, cieszę się. Idziemy coraz, coraz to wyżej, coraz wyżej gwiazd, wiecie, o co chodzi. Ubiorę chyba sobie takie coś. Albo nie, weźmy normalny strój taki, bo ja lubię w takim, wiecie, stroju chodzić. Ja ogólnie będę go codziennie przebierał. Co na nowy odcinek, wiecie, będę go co odcinek przebierał. To okularów na pewno nie, tylko to jakieś skurpety. Mam nadzieję, że te wizytowe to będzie ten strój.
Medio.
Mam nadzieję... W sumie tak by mogło zostać. Tylko dlaczego masz taką dziwną fryzurę, ziom? Ej, ziom! Albo wiecie co? Taką fryzurę mu zostawię.
Yipso.
W sumie jest zajebista. Taka łysa bania, <laughs> ha, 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 łysa bania. Dobra, sorry, powiedział sobie. Dobra, to już mamy raczej wybrane.
Sashko.
Okej, teraz to trzeba wybrać pidżamę. Majteczki w kropeczki. Okej, niech będzie to. Sportowe. Oczywiście bez koszulki.
Mardunsa. Oh.
Bez koszulki z jakimś gównem. I znowu włosy, no good damn it. Good damn it. Tak jeszcze się trochę śpieszę, bo zaraz prawdopodobnie pójdę z Ksenorkiem sobie w Lola pograć, hehe. Aha, i pamiętajcie, jeżeli macie taką grę jak LOL, League of Legends, <laughs> to możecie mnie tam zapodać. Ja tam w opisie zapodać, możecie mnie zaprosić. W opisie macie tam moją nazwę i jak nie zapomnę, a jak zapomnę, to mi napiszcie po prostu tutaj w komentarzach. Ja czytam komentarze wszystkie, więc bez obaw.
Medio.
Okej, kąpielówki już teraz <clears throat> dół. <clears throat> Sorry za takie kaszlenie, ale naprawdę jestem chory, wybaczcie. I już naprawdę nie wytrzymuję. Muszę, ogólnie mam leżeć w łóżku, ale to... Okej, weźmy sobie jeszcze teraz jakiś ten... Zobaczmy, co tutaj mamy. Niechluj. Odważny.
Rodzinny romantyk. Nie, to nie. Może weźmy mu jeszcze, dajmy szczęściarz?
Ah, Bargaza!
I co by... O, nie, oszczędny nie. I komputerowiec.
Awagazin? Shabby.
Okej. Okej, międzynarodowy super szpieg. Tak, to będziemy robić. Na pewno. <clears throat> Zawsze będę... On chce być policjantem, tak. Muzyka gitarowa i co byś tutaj jadł? Hot dog... Nie, burgery. Hamburgery!
Temple Glow. Pobble Herbie.
Deepa Haduda Krun.
Temple Glow.
Leta Girna Vidasichi.
Pobble Herbie.
Okej, taki głos. I <clears throat> rodzina już jest gotowa.
Ibudosh.
Teraz tylko przejmujemy. Odcinek trwa 7 minut i 30 sekund. Okej, wybierzmy sobie domek. Ja tutaj zawsze jak gram w Simsy, to przeważnie biorę dom... Jakim to... A, tym się... Przeważnie biorę dom... Czekajcie, jaki to był? To był chyba... Oczywiście później się przeprowadzimy, więc nie ma co tutaj mówić. Okej, z umeblowaniem. Kupujemy domek i wchodzimy do gry. <clears throat> Tak, to co, w tym odcinku to już na tyle. Więc wejdziemy jeszcze do domu i zatrzymamy grę, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, mile widziane oczywiście. No i co? Cześć!